W tym wideo opowiem Wam wszystko, co musicie wiedzieć, wybierając się na bikepacking, jakie torby wybrać, co musicie zabrać, no i czym torby bikepackingowe różnią się od sakw. Oraz kiedy sakwy będą lepszym wyborem. Niedawno wróciłem z największego rajdu bikepackingowego świata, w którym uczestniczyłem już po raz drugi, więc miałem okazję podpatrzeć najnowsze rozwiązania i dopracować mój zestaw na takie wyjazdy. Link do wideo z rajdu znajdziecie w rogu ekranu. Ten materiał podzielony jest na sekcje, w których najpierw omawiam torbę, a potem rzeczy, które w niej wożę. Co więcej, w opisie znajdziecie checklistę, którą możecie wydrukować lub zapisać w telefonie, sprawdzając ekwipunek przed wyjazdem. Zaczynamy! Mówię tutaj bikepacking, bikepacking, a co, o co w ogóle tutaj chodzi? Więc jeśli mówimy o bikepackingu, zwykle rozumiemy wyjazd rowerowy z takim zestawem toreb, które są montowane w różnych miejscach e, roweru, w porównaniu do standardowych sakw, które <laughs> były wcześniej dużo bardziej popularne i o których też opowiem na końcu tego wideo. Zacznijmy od chyba naszej najważniejszej torby, czyli torby pod ramę. Dlaczego jest taka ważna? Ponieważ tu jest właśnie świetne miejsce, żeby włożyć cięższe rzeczy, ze względu właśnie na środek ciężkości tej torby. Miejsce, żeby włożyć wszystko, co Wam potrzebne jest w czasie jazdy. Tu jak widzicie mam torbę Rozbros. Już trochę też z nią jeżdżę, jestem z niej bardzo zadowolony. Dobra, ustalmy teraz, co spakować do torby pod ramę. Zacznijmy od apteczki. Czyli jak widzicie, ta apteczka jest bardzo odchudzona, bo nie potrzebujecie aż tyle na pewno bandaży. E, tą apteczkę możemy też zamontować sobie tutaj na ramę, jeśli by nie starczyło przypadkiem miejsca. Ona jest odchudzona dlatego, żeby do niej zmieściły się wszystkie moje kosmetyki. Też pamiętajcie, że potrzebujecie jakiś środek do odkażania ran, najlepiej wodę utlenioną albo coś innego w małej buteleczce. W apteczce też trzymam leki, czyli leki na biegunkę, e, probiotyki, no oraz przeciwbólowe. Kosmetyki. Jeśli chodzi o kosmetyki, to tutaj najważniejszą sprawą jest wzięcie czegoś przeciwko słońcu. Jak widzicie, tu zestaw jest dosyć skromny, nie ma miejsca na antyperspirant, nie ma miejsca na perfumę, to jest w końcu wyprawa. W tym coś na komary. Tutaj mam dosyć dużą butelkę, więc musicie kupić coś mniejszego albo przelać sobie do jakiejś mniejszej buteleczki. Przyda Wam się na pewno nóż, no albo taki scyzoryk. Przyda się na pewno też łyżka, bo bierzemy ze sobą oczywiście też jedzenie. Oczywiście ładowarki i kable. Przyda Wam się szybka ładowarka. Przydadzą Wam się <laughs> oczywiście kable do ładowania Waszych sprzętów i telefonów. Kolejną ważną rzeczą jest powerbank. Tutaj mogę Wam polecić Xiaomi Mi trzeciej generacji, dlatego że jest mały i ma dziesięć tysięcy pojemności. Ze sobą zawsze biorę też słuchawki. Tutaj mam słuchawki Jabry. No, przydają się oczywiście, żeby posłuchać sobie muzyki albo książek po drodze. No i też działają jako stopery do spania. Co jest fajne, one są dosyć aerodynamiczne, Jak widzicie, czego nie można powiedzieć niestety o moich AirPodach, które też są rewelacyjnymi słuchawkami, no ale niestety i wypadają, i też aerodynamikę mają praktycznie zerową. Bardzo ważna rzecz, czyli to jest czołówka. Czołówka Wam się przyda do kempingu, no i też nie wożę ze sobą lampki przedniej do roweru, biorę tylko zawsze czołówkę. Tutaj mamy czołówkę Sofirna tysiąc lumenów, więc fajny sprzęt niestety na mikro U S B, więc będę z tego powodu musiał ją kiedyś na pewno wymienić, żeby nie wozić dodatkowych kabli. Też trzymam pewne ubrania, czyli tutaj mam kurtkę przeciwdeszczową i przeciwwiatrową ee, Van Rysela. Bardzo fajna kurtka, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. E, bardzo fajna i bardzo lekka, zwija się właśnie do kieszeni, więc nie zajmuje dużo miejsca. No i oczywiście mam buffa. Bez niego nie wyobrażam sobie tak naprawdę, żeby się ruszyć w ogóle z domu. Zobaczcie, to jest taka chusta, e, którą możecie założyć sobie na szyję, możecie założyć sobie na uszy albo na głowę. E, fajny sprzęt, e, czy na rower, czy na motocykl, zawsze się, e, zawsze się przydaje. W torbie pod siodłą bierzecie jedzenie, czyli zwykle są to słodycze, ale też na dłuższą trasę wziąłbym kilka e, żeli energetycznych, takich właśnie na wypadek, kiedy zabraknie Wam sił na podjeździe. No i pamiętajcie, jeśli chodzi o jedzenie w ciągu takiej wyprawy, to trzeba jeść zanim jesteście głodni. Musicie zjeść co najmniej dwieście kalorii na godzinę jazdy, więc jeśli nie pamiętacie, to ustawcie sobie przypomnienie, żeby jeść zanim się staniecie głodni. Czy jakiś baton, czy jakiś banan co godzinę powinien dać radę. No i oczywiście, kiedy macie dłuższy postój, to możecie zjeść coś wtedy pełnowartościowego. Na samym cukrze przez kilka dni niestety też nie dacie, e, nie dacie rady. Do tego warto zabrać trochę izotoniku w proszku, a jak nie izotonik, to chociaż elektrolity. Ja dosypuję sobie izotoniku do jednego z dwóch albo trzech bidonów, które biorę. Dobra, omówmy sobie narzędzia. Czyli naszą narzędziówkę otwieramy <laughs> oczywiście od multitoola, czyli bardzo fajny sprzęt, potrzebny na każdej wyprawie. Tu widzicie multitoola z Decathlonu i sobie świetnie daje radę już od kilku lat, więc mogę go, e, mogę go polecić. Jeżeli jedziecie w systemie bezdętkowym, e, czyli e, tubeless, co Wam polecam, to e, bierzcie dwie dętki. Tutaj mamy dętkę T P U, czyli ultralekką. Z mojego doświadczenia te dętki są dużo mniej trwałe niż zwykłe dętki gumowe, no ale używałem tylko chińskich dętek T P U. Zajmują bardzo mało miejsca, no ale jeśli nie macie zestawu bezdętkowego, to i wziąłbym stare, dobre gumowe dętki. Plus T P U jako dodatkowy zapas. Jak już mówimy oczywiście o dętkach, to warto oczywiście wspomnieć o, czyli łyżkach do ściągania opon. Olej do łańcucha, no na takich wyprawach chyba warto stosować codziennie. Tutaj mamy dwa rodzaje oleju, to jest suchy olej, czyli suchy, który może jest mniej trwały, ale błoto się nie przykleja tak bardzo do napędu, oraz olej mokry, który powinien właśnie się lepiej Lepiej zachowywać w mokrych warunkach. No i w jesień, zima, wiosna, no ale nie polecam go. Ja bym jednak ja zawsze jeździł na suchym i w razie potrzeby uzupełniał, miejcie, bo inaczej będziecie mieli napęd obklejony błotem. Więc suchy olej to jest to. Oczywiście niektórzy używają wosk, no ale na cięższy teren, e, właśnie, bo mówimy tutaj o gravelach, może właśnie olej. Kolejną podstawą podstaw są trytytki, czyli takie plastikowe ściągacze. <laughs> Weźcie ich najwięcej. Ja bym wziął tak naprawdę chyba ich więcej niż tu leży. Zawsze się przydadzą do wszystkich napraw, do naprawy nie tylko właśnie roweru, ale też bagażu. Kolejną bardzo istotną rzeczą do zabrania jest oczywiście pompka. Tutaj jest pompka Lezyne, jest świetna. Miałem już kilka pompek, chyba jest najlepsza, jaką miałem. I tutaj, jeśli chodzi o pompki, pamiętajcie, że są dwie, dwa rodzaje pompek, czyli wysokociśnieniowe i objętościowe. Czyli wysokociśnieniowe e, używamy właśnie do gravelów i szos, gdzie ciśnienie jest trochę większe i ciężej jest te ciśnienie uzyskać. A objętościowe używamy do M T B, gdzie, e, gdzie e, pompujemy do niższego ciśnienia, ale po prostu objętość jest większa, więc wybierzcie dobrą pompkę, bo inaczej zajedziecie się tutaj pompowaniem. Owinąłem tą pompkę nie, taką taśmą typu duct tape, użyć jakiejkolwiek innej taśmy solidnej też, która przyda się w ewentualnych, e, do ewentualnych napraw. Jeżeli te rzeczy nie zmieściły Wam się w torbie pod ramą, to macie jeszcze kilka opcji. Możecie dokupić też taką małą torbę na ramę, świetną na słodycze czy powerbanka. Ja tutaj narzędzia trzymam w narzędziowniku, który umieściłem w koszyku na bidon, ale najlepiej umieścić je w torbie pod ramą i wziąć ze sobą trzeci bidon. Wiele pompek rowerowych ma mocowanie do ramy, więc warto je założyć i oszczędzić trochę miejsca w torbie. Dobra, lecimy z chyba najbardziej charakterystyczną torbą, jeśli chodzi o ten zestaw, czyli torbą podsiodłową. Torby takie zwykle montuje się właśnie do sztycy oraz do siodełka. Ale to nie zmienia faktu, że i tak niestety mając dużą torbę, możemy spodziewać się, że będzie się ruszała na boki. Torba ta ma największą pojemność z całego zestawu bikepackingowego, no ale też ma dosyć małą niosłość. Nie można włożyć tutaj dużej wagi. Tutaj w tej torbie jest to chyba maksymalnie pięć kilogramów, no ale nawet gdybym włożył tu pięć kilogramów, to pomyślcie, jak ta torba by pracowała na boki i jakie obciążenia dostałyby te tutaj mocowania. Więc do tej torby zwykle wkładamy ubrania, które nie są tak ciężkie. No i bardzo ważne jest, żeby najcięższy element, który jest w tej torbie, włożyć na sam dół. A, a im wyżej, tym wkładać już lżejsze rzeczy. Myślę, że trochę to jest torba Topika, więc bardzo fajnie wykonana i dosyć porządna torba, o czym nie zawsze można powiedzieć, jeśli chodzi o <laughs> produkty tego producenta, których miałem już kilka. I pokażę Wam bardzo fajne rozwiązanie, które tu jest w tej torbie. Czyli tak naprawdę, nie, żeby wyjąć rzeczy, nie musimy wcale odpinać tej torby od roweru.
Wyjmujemy tylko sam worek. Dobra, lecimy z torbą podsiodłową, <laughs> czyli jak widzicie tutaj już z zewnątrz, tutaj właśnie na górę bierzemy klapki. Pokażę Wam, gdzie jest góra, czyli tutaj sztyca roweru, a tu jest góra właśnie tej torby. Bierzemy klapki i też na tej siatce zwykle suszymy ubrania. Więc nie bierzemy dużo rzeczy i pierzemy codziennie. Dobra, na samej górze, jak widzicie, jest kurtka puchowa. To jest trekkingowa kurtka puchowa z pierzu kaczego, więc jest bardzo ciepła. Większość ludzi jeździ jednak w kurtkach rowerowych, ale to rozwiązanie wydaje mi się bardzo uniwersalne. No i do tego zawsze mogę spać w tym w śpiworze, jeśli noc jest naprawdę zimna. Następnie zabieram bieliznę termiczną do chodzenia po kempingu w czasie właśnie pobytu w namiocie. No ale jeśli miałbym z czegoś zrezygnować właśnie tutaj w tym zestawie torby podsiodłowej, to byłaby ta bielizna termiczna. Druga zapasowa koszulka rowerowa, tutaj bez zaskoczeń. Jeżeli jeździcie w bieliźnie, czyli w majtkach, to wziąłbym co najmniej trzy pary tutaj bokserek. Jeżeli jeździcie bez bielizny, to musicie wziąć wtedy dodatkowe, drugie zapasowe spodnie rowerowe na zmianę. Następnie skarpety, zapasowe skarpety rowerowe, no i jedne skarpety, bo nie zajmują dużo miejsca. No i na samym dole, czy najcięższe akcesorium, które mamy tutaj, jest to oczywiście śpiwór. Ten śpiwór to jest śpiwór Wolven Superlight dwa. Nie jest drogi, jest dosyć mały jakość, ale nie jest też niestety ciepły. Na samym dole mam dmuchaną poduszkę, żeby trochę tego komfortu mieć. Szczególnie, że jeżdżę bez karimaty ze względu na miejsce. To nie są sakwy, tutaj miejsca na takie rzeczy nie ma. Jeśli jedziecie z kempingiem, czyli ze sprzętem, namiotem <laughs> i resztą, to też przyda Wam się torba, która jest mocowana na kierownicę. Na torbę na kierownicę możecie włożyć większe rzeczy, czyli na przykład, jak w moim przypadku, jest to namiot oraz liofilizaty. Nie miałem jeszcze torby na kierownicę, z której byłbym do końca zadowolony, więc nie podejmę się do rekomendacji. Dajcie znać w komentarzach, jeśli macie coś do polecenia. W torbie na kierownicę noszę, wożę właśnie przede wszystkim, jak widzicie, namiot. To jest namiot Naturehike Cloud Up dwa, ultra lekki, który mogę bardzo polecić, ale jest dosyć małym namiotem niestety.
Do tego zwykle w tej torbie też wożę e, liofilizaty, czyli jedzenie z pompowaną wodą, które potem zalewamy i mamy pełnowartościowy e, posiłek. Jeżeli jadę sam, to też musi się tu zmieścić kuchenka gazowa, no ale zwykle jeśli jedziemy w dwójkę lub trójkę, to każdy bierze inną rzecz. Ja namiot, druga osoba kuchenkę i tak dalej. Ta kuchenka to jest kuchenka typu jet boil. I czym ona się różni od zwykłej kuchenki? Pokażę Wam. Czyli tutaj zdejmujemy. Mamy tutaj miseczkę na jedzenie. Mamy butlę już włożoną. I oprócz butli mamy palnik. Wyjmijmy to. Działa to w ten sposób. Nakręcamy tutaj na taki radiator palnik. Dzięki temu radiatorowi e, woda gotuje się <laughs> dużo, dużo szybciej dzięki tej izolacji, która tutaj jest. E, no i też dzięki temu woda się gotuje dużo szybciej, tracimy mniej energii, dlatego też możemy mieć mniejszą butlę, którą nakręcamy, e, którą nakręcamy tutaj. Na moim ostatnim wy-, wyjeździe bikepackingowym miałem właśnie jeszcze camelbacka, jak widzicie, ale to ze względu na to, że po prostu w tym rajdzie po Toskanii <laughs> jest po prostu bardzo gorąco i ciężko z wodą. Ogólnie Wam nie polecam brania czegokolwiek na plecy. Też ten camelback jest, jak widzicie, bardzo mały. Ma, oprócz wody ma dwa litry pojemności, <laughs> po to właśnie, żeby nawet nie kusić. Branie jakiegokolwiek plecaka na bikepacking to proszenie się o problemy z plecami. Jeśli jeszcze brakuje Wam miejsca, możecie rozważyć też torbę na widelec, <laughs> ale tutaj mają to one dużo minusów. Po pierwsze, kompletnie psują aerodynamikę roweru. Poza tym dosyć łatwo je uszkodzić, łatwo w coś uderzyć albo odkładając rower też uszkodzić sobie gwinty. Do tego będziecie potrzebowali też akcesoria rowerowe. Na pewno potrzebujecie co najmniej jedną lampkę tylnią, ze względu na torbę podsiodłową montuję ją zwykle na kask. Do nawigacji przyda Wam się komputer czy licznik rowerowy, na który będziecie mogli wgrać ślad G P S. Jeżeli nawigować będziecie telefonem, to bateria nie starczy Wam na długo. Do tego zapięcie rowerowe. Uloka tu co prawda nie zmieścicie, no ale weźcie jakiekolwiek zapięcie, które da Wam chociaż spokój ducha, kiedy zostawicie rower w większym mieście pod marketem. W tym materiale nie wspominam o stroju, który założycie na siebie, no ale dodam wszystkie jego elementy w checkliście przedwyjazdowej. Dobra, kilka słów tak naprawdę porównanie, czym się różnią torby bikepackingowe od sakw i które kiedy wybrać. Jeśli chodzi o sakwy, to sakwy są na pewno dużo tańszym i dużo bardziej pojemnym rozwiązaniem. Żeby je założyć, potrzebujecie oczywiście bagażnik, ale i tak wyjdzie to Wam taniej niż zestaw bikepackingowy.
Bikepackingowych. Dlatego kupując sakwy nie musicie inwestować w ultralekki sprzęt kempingowy, ponieważ normalnych rozmiarów namiot czy śpiwór powinien się do nich zmieścić. Jednak sakwy mają parę minusów. Po pierwsze, cały ciężar sakw jest na tyle roweru, więc tracimy trochę stabilność. Po drugie, sakwy sobie mogą słabo radzić w cięższym terenie, szczególnie bagażnik i uchwyty plastikowe czy metalowe sakw, które są, które łączą się z bagażnikiem. Ja miałem taką sytuację właśnie kiedyś, na pierwszy rajd bikepackingowy zabrałem sakwę, no i to się skończyło bardzo, bardzo źle. Kolejnym minusem, a raczej plusem sakw ciężko powiedzieć właśnie tutaj, ponieważ do sakw możecie naprawdę zabrać sporo rzeczy, a na taką wyjazd bikepackingowy, gdzie macie dużo podjazdów, to każdy kilogram się liczy, a sakwy aż zapraszają. Ciężko się powstrzymać, żeby zapakować je tylko, e, tylko do połowy, podczas gdy torby bikepackingowe jest tam tak mało miejsca, że naprawdę musicie walczyć o każdy centymetr. E, więc podsumowując, sakwy świetne rozwiązanie na asfaltowe wyjazdy, gdzie nie ma aż tak dużo przewyższenia, gdzie ciężar nie jest aż takim dużym problemem. Bikepacking bardziej gravelowe, M T B e, i tam, gdzie też chcemy pojechać szybko i potrzebujemy, żeby e, ciężar rozkładał się po całym rowerze. Zrobiłem dla Was krótki eksperyment. Wszystkie rzeczy, które pokazywałem na tym wideo, zmieściłem zaledwie do jednej sakwy. No dobra, namiot nie, ale reszta jest w jednej sakwie. Bikepacking, wyprawy rowerowe to coś, co mogę polecić na pewno każdemu. To zawsze niesamowita przygoda i okazja oderwania się od codzienności. Polecam też moje wideo o pierwszej wyprawie rowerowej, gdzie szerzej podchodzę do tematu i omawiam też kwestie organizacyjne oraz przygotowanie do takiego wyjazdu. Dzięki za oglądanie i do następnego.